Wiem, dzisiaj będzie rozdzielanie naszego serca, rozbijanie naszego serca tego wolnościowego. Może dużo osób się obrazić, tak wygląda świat. Patenty są, dzisiaj jest o przewadze prawnej, o patentach dużych korporacji. Jakiś czas temu nagrywałem o tym odcinek, ale to było takie ad hoc. Na Twitterze pokazałem kilka przykładów i tak dalej. Dzisiaj pokażę wam liczby, jak to wygląda. Jaka to jest ważna rzecz, że te firmy, te największe korporacje są jak ogromny, obleśny baron Harkonnen, który tą Dune, wiecie, wyciska tą przyprawę z tej Duny tymi swoimi patentami, bo ma technologię, bo ma przewagę właśnie prawną czy wojskową. I te korporacje, jak te świnie wielkie, te właśnie baroni Harkonnen, rok do roku wypluwają mnóstwo, mnóstwo patentów, chroniąc swój tort. I o serce mówi, no kurwa, to jest głupota, że jakaś firma, ogromna korporacja chroni swoją technologię, chroni swój tort i zarabia sobie ogromne pieniądze i robi się coraz tłuściejszy, jak właśnie baron Harkonnen. Ale tak jest, tak? Czyli korporacja, ogromna, tłusta korporacja sobie po prostu puchnie dzięki temu, że ma przewagę prawną czy kapitałową. No bo może mieć dział prawników, dział research and development współpracujący z tymi prawnikami i oni wypluwają rok do roku no setki albo tysiące patentów technologicznych w nas, usługi i tak dalej. Mogą po prostu coraz więcej zastrzegać sobie nazw, zastrzegać sobie produktów, usług, technologii. I dzisiaj pokażę wam, jak to wygląda na liczbach. I wiem, że można się obrazić. To jest straszne, korporacje rządzą światem, ja wiem, bla, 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 rządzą światem, nowy spisek NWO i tylko kupować złoto, ale to jest dowód na to, że te korporacje będą się rozwijać. No. Czy tego chcecie, czy tego nie chcecie. Dzięki temu, że mają patenty, właśnie, że mają te przewagi, rozwijają się szybciej niż średnia światowa. Dzięki temu właśnie dostarczają swoją technologię czy usługi na cały świat. Tak to wygląda, okej? I wiem, że teraz się złościcie, że teraz po prostu nie możecie wytrzymać, że te obrzydliwe korporacje tak mają. Ale tak jest, tak jest po prostu. Ja te korporacje też posiadam. Nie mam jeszcze Tesli, ale pokażę wam też dzisiaj, jak wygląda patenty Tesli. Pokażę wam, jak to wygląda na takich największych tuzach, Amazonie, Apple, Microsoftie, Google'u, czy Mecie, czy na właśnie Tesli. Jak to wygląda. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Amazon ma 24 355 patentów globalnie. Prawie połowa z tego nie żyje, jest martwa, tych patentów niewykorzystanych jest tych patentów, ale tak jest, moi drodzy, no. Patenty albo wygasły i tak dalej, ale 24 tysiące patentów globalnie ma Amazon. I oczywiście najwięcej pluli tymi patentami w roku 2014, 2015 czy 2016, ale to są niepełne też dane, znaczy ostatnie 19 czy 2020 to są niepełne dane, ponieważ to trwa, bardzo dużo trwa zatwierdzanie tych patentów i tak dalej, wrzucanie tych wniosków, no ale tak jest, taki był trend oczywiście, że dużo tych patentów zostało wtedy wrzuconych, głównie w Stanach Zjednoczonych to jest normalne i najwięcej oczywiście web service czy technologia chmurowa AWS-u. Więc tego typu rzeczy tutaj Amazon wrzucał do swojego portfolio patentowego. Jeśli chodzi o Apple'a, to mamy 70, ile tysięcy? 70, 72 tysiące patentów globalnie. 55 tysięcy z tych patentów jest aktywnych. Oczywiście, jak to wyglądało na przestrzeni czasu? W roku 2012 wypluli aż 6424, no 6000 patentów jednego roku. Najwięcej oczywiście to był Telecom i Software Service i te wszystkie inne patenty warto obserwować. Również rozszerzoną rzeczywistość czy sztuczną inteligencję. To są mega ważne, że oni mają nawet 900 czy 600 patentów związanych właśnie z takimi rzeczami, które jeszcze nie są wyceniane przez rynek. Tak samo jak nawet Autonomous Vehicle, 420 patentów czegoś, co jeszcze nie ma na rynku, a oni mają 420 patentów. To jest coś takiego, inwestorzy w Polsce czegoś takiego nie robią, czyli nie wyceniają przyszłości, nie myślą o przyszłości, tylko o tym, co na przykład wychodzą wyniki finansowe, które już są wyceniane szybciej przed ogłoszeniem tych wyników, często tak jest. Rozumiecie, o co mi chodzi. To jest bardzo ważne. Patenty to jest ogromna przewaga. Microsoft ma 77 tysięcy patentów globalnych. 9 tysięcy patentów czy 10 tysięcy patentów było w roku 2015, w 2011 9280 patentów. Ogromne liczby patentów, wypluwanie rok do roku ogromnych różnych patentów. Nawet w jeden patent mają w Polsce zastrzeżony Microsoft. Oczywiście najwięcej w software i operating system, ma to sens oczywiście, ale również sztuczna inteligencja, 3413 patentów, no i quantum computers, komputery kwantowe 150 patentów. Czajcie to? Rozumiecie, o co mi chodzi? To są też takie rzeczy, które jak się ktoś dowie o jakimś patencie, dawajcie mi znać. To jest bardzo ważne. To jest coś, co może nie być wycenione jeszcze przez rynek. Meta. Meta ma 17 753 patenty. Tak to właśnie wygląda. Najwięcej w 2017 2365 patentów. Najwięcej oczywiście zawsze Stany. To jest normalna rzecz. Najwięcej tam jest research and development i tak dalej. Chciałem tylko zobaczyć jeszcze, czy mamy tutaj informację w co. Aha, okej. Mamy tutaj chyba jakiś <laughs> krach albo nie wiem, kup premium, albo mi się nie załadowało. W każdym razie prawdopodobnie, jak pewnie się domyślacie, software, rozszerzona rzeczywistość i to są też rzeczy, które tutaj Meta rozwija. Jak wygląda to z Googlem? Google jest rekordzistą, 80 tysięcy patentów globalnych, z czego 75% patentów jest aktywnych.
To jest naprawdę kosmos, jeśli chodzi o Google, dlatego Google jest tak dobrą firmą, tak dobrze wycenianą, tak mocno się skalującą i ona naprawdę wiedzie prym, jeśli chodzi o rozwój, o ten wskaźnik CAGR, o którym często mówię i jeszcze będę mówił wielokrotnie. 8574 patenty w roku 2016. Na chwilę obecną w roku 2020 no to mamy 73 patenty wniesione. Tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o, czy ja mogę zobaczyć portfolio, co oni najwięcej ładują. Czy ja to mogę zobaczyć? Nie. Czemu tego nie mogę zobaczyć? Tutaj coś się chyba dzieje. Aha, okej. Exclusive Insight Coming Soon, czyli tego po prostu nie mogę się dowiedzieć. Nie ma problemu. Jeśli teraz, jeszcze teraz mniejsza firma, ale również rosnąca globalnie, to Tesla ma w tym momencie 3304 patenty, z czego 2147 patentów jest aktywnych. Oczywiście najwięcej aktywnych patentów to jest energia. Wszystkie patenty związane z przechowywaniem energii, z generacją energii, z bateriami i właśnie z autami autonomicznymi, designem i tak dalej, i tak dalej. To właśnie jest Tesla. W roku 2016, 2015 i 2018 było najwięcej patentów i tak to właśnie wygląda. Rozumiecie, jaka to jest ważna przewaga prawna? Oni mają i pieniądze, mają odpowiednie działy prawne, które mogą zastrzegać właśnie te patenty, mogą być te patenty od A do Z, chronią swój tort, chronią swoje ciasteczko, żeby zarobić jak najwięcej i puchnąć jak baron Harkonnen. No i dlatego właśnie sądzę, że posiadanie korporacji jest ważne. W tym momencie mam pozycję Apple'a, mam pozycję w Google, Microsoftie, Amazonie czy Mecie. Oczywiście wyceny mogą latać w górę i w dół, ale to jest szum tygodniowy, miesięczny, roczny, ale w tej dekadzie wyobrażacie sobie taką dekadę, w której cały czas te korporacje dorzucają kolejne patenty, rok do roku po kilkaset czy kilka tysięcy patentów, rozwijają się i coraz więcej różnych technologicznych usług czy produktów posiadają i zastrzegają swoje kolejne nazwy na kolejne usługi. Kolejna przewaga, ogromna przewaga korporacji. Myślcie o tym, no i dawajcie znać, co wy sądzicie. Jeśli ktoś chce otworzyć konto, zacząć inwestować, zapraszam do eToro, gdzie jestem partnerem afiliacyjnym właśnie eToro i staram się zbudować największą społeczność inwestycyjną na eToro, właśnie ludzi inwestujących w spółki technologiczne, w duże korporacje. Nie bawić się w jakieś mikro, małe spółeczki, wiecie, tam z Polski i tak dalej, tylko kupować po prostu to, co działa globalnie, które jest ponadpaństwowe, które ma właśnie te przewagi, o których będę często tutaj właśnie mówił w ramach Hosanny 2.0. Zapraszam bardzo serdecznie do komentowania. Dawajcie znać, czy wy kupowaliście ostatnio takie właśnie spółki. Jestem ciekaw. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia więcej jak zwykle w opisie. Cześć!